Masz rację. Nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielkie i niezwykłe plany ma dla nas Bóg. Kiedy patrzymy na nasze życie z perspektywy codziennych zmagań, często wydaje się, że jesteśmy sami, że nasze trudności są zbyt wielkie, by je pokonać, że nasze marzenia są zbyt odległe, by je spełnić. Ale to właśnie w takich chwilach musimy przypomnieć sobie, że Bóg nigdy nie przestaje działać, nigdy nie przestaje planować czegoś większego dla naszego życia. On zna każdy szczegół naszej historii, zna nasze zranienia, nasze porażki, nasze sukcesy i nasze nadzieje. I nawet wtedy, gdy my nie rozumiemy sensu drogi, którą musimy przejść, Bóg widzi całe nasze życie z góry, jakby patrzył z nieba na mozaikę złożoną z tysięcy elementów. Każdy dzień, każdy krok, każdy upadek i każdy moment radości, to wszystko układa się w Jego planie w coś większego, czego my jeszcze nie potrafimy sobie wyobrazić. Bóg mówi do ciebie dzisiaj: moje dziecko, moje plany dla ciebie są pełne pokoju, nadziei i przyszłości. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie poddawaj się, bo przygotowałem dla ciebie drogę, która poprowadzi cię do spełnienia marzeń, które włożyłem w twoje serce. Czasami wydaje się, że nasze życie utknęło, że jesteśmy na drodze, która prowadzi donikąd. Ale Bóg przypomina nam, że On jest mistrzem ukrytych dróg, że On prowadzi nas tam, gdzie nasze oczy jeszcze nie widzą, a serce jeszcze nie czuje. On jest Bogiem niespodzianek, Bogiem, który działa w ciszy, w tajemnicy, w ukryciu, po to, by w odpowiednim czasie objawić swoją chwałę w naszym życiu. Może dzisiaj czujesz się zniechęcony, może myślisz, że Bóg zapomniał o tobie, że twoje modlitwy nie mają odpowiedzi, że twoje starania nie przynoszą owoców. Ale właśnie w takich chwilach Bóg przypomina ci, że On jest Bogiem obietnic, a Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Każde słowo, które Bóg wypowiada, jest jak ziarno, które On sam zasiewa w twoim sercu. Może nie widzisz jeszcze owoców, może twoje oczy nie widzą jeszcze zmian, ale Bóg już działa. On przygotowuje cię do nowego sezonu, do nowego rozdziału, do czegoś, co przekracza twoje najśmielsze marzenia. Bóg mówi: nie patrz na to, co jest teraz, patrz na to, co nadchodzi. Ja jestem Bogiem, który otwiera drzwi tam, gdzie nikt nie widzi przejścia. Ja jestem Bogiem, który stwarza drogę tam, gdzie droga wydaje się zamknięta. Moje plany dla ciebie są większe niż twoje ograniczenia, większe niż twoje lęki, większe niż to, co inni mówią o tobie. To, co teraz wydaje się być porażką, jest tylko częścią większej historii, którą Bóg pisze w twoim życiu. Może twoje serce krzyczy dzisiaj z bólu, może twoje oczy wypełniają się łzami, ale wiedz, że Bóg zbiera każdą twoją łzę, że żadne twoje cierpienie nie jest Mu obojętne. On widzi twoje zmagania, On słyszy twoje modlitwy i mówi: zaufaj mi, bo mam dla ciebie plan, który jest pełen nadziei i życia.
Nie pozwól, aby twoje obecne okoliczności ograniczały twoją wiarę. Nie pozwól, aby to, co widzisz swoimi oczami, zabiło to, co Bóg mówi do twojego serca. On działa w ciszy, działa w tajemnicy, działa w ukryciu, ale w odpowiednim czasie wszystko, co było ukryte, zostanie objawione. Każda twoja modlitwa, każdy twój akt wiary, każda chwila, w której się nie poddałeś, to wszystko ma znaczenie w planie Boga. On patrzy na twoje serce, na twoje pragnienia, na twoje nadzieje i mówi: dziecko, jeszcze się nie poddawaj, bo to, co przygotowałem dla ciebie, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Bóg ma dla ciebie plan. Plan pełen pokoju, plan pełen miłości, plan pełen obfitości. Jego plan nie jest związany z tym, co mówi świat, nie jest ograniczony przez to, co widzą twoje oczy, ale jest zakorzeniony w Jego miłości i mocy. Bóg mówi: moje dziecko, moje plany dla ciebie są święte, są pełne życia, są pełne mojej chwały. Nie bój się, zaufaj mi, bo jestem z tobą na każdym kroku. Prowadzę cię nawet wtedy, gdy nie widzisz drogi. Podtrzymuję cię nawet wtedy, gdy twoje siły się kończą. Pracuję dla ciebie, nawet wtedy, gdy wydaje ci się, że nic się nie zmienia. Może czasami czujesz się, jakbyś był w ciemnej dolinie, jakby twoje życie było pełne mgły, ale Bóg mówi: ja jestem twoim światłem w ciemności. Ja jestem twoim przewodnikiem, twoją mocą, twoją nadzieją. Nie poddawaj się, bo idziesz drogą, którą ja przygotowałem dla ciebie. Każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do miejsca, które dla ciebie przeznaczyłem. Bóg zna twoje serce, zna twoje łzy, zna twoje lęki, ale mówi: moje dziecko, ufaj mi, bo to, co ja przygotowałem, przekracza twoje wyobrażenia. To, co dla ciebie ukryte, ja objawię w odpowiednim czasie. Niech twoje serce dzisiaj poczuje, że Bóg cię nie zostawił, że nie jesteś sam, że Jego plan dla twojego życia jest pełen obietnic. Niech twoja wiara wzrasta, niech twoje serce będzie pełne nadziei, bo Bóg działa nawet wtedy, gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. Jego plan jest większy, Jego czas jest doskonały, Jego miłość jest wieczna. Nie poddawaj się, bo jesteś częścią Bożego planu, który jest święty, który jest piękny, który jest pełen życia i nadziei. Bóg mówi do ciebie dzisiaj: nie martw się tym, co straciłeś, bo to, co nadchodzi, będzie większe niż to, co odeszło. Czasami trzymamy się kurczowo tego, co znane, tego, co wydaje się bezpieczne, nawet jeśli to już nas nie karmi, nie daje nam życia. Bóg jednak chce, abyś spojrzał wyżej, abyś otworzył swoje serce na nowe, które On przygotował. Bo On ma dla ciebie plan, nie byle jaki, ale taki, który przemienia, podnosi, daje nowe życie.
To, co wydaje się być końcem, w Bożym planie często jest tylko początkiem. Widzisz tylko fragment, ale Bóg widzi całość. On zna twoją przeszłość, zna twoje teraźniejsze zmagania, zna twoje ukryte łzy i pragnienia, które nawet ty boisz się wypowiedzieć. I właśnie dlatego Jego plan jest tak cudowny, bo On bierze wszystko to, co przeżyłeś, wszystkie twoje radości i cierpienia i tka z tego coś pięknego, coś, co ma głęboki sens. Nie myśl, że twoje życie to przypadek, że twoje istnienie nie ma znaczenia. Bóg cię zna po imieniu. Zanim się urodziłeś, On już cię znał. Każdy włos na twojej głowie jest policzony, każda twoja modlitwa jest wysłuchana, każda twoja łza jest przez Niego zauważona. Nic nie jest Mu obojętne. Bóg nie patrzy na ciebie jak na jedną z wielu osób. On patrzy na ciebie jak na swoje ukochane dziecko. On mówi, o jesteś mój. Wybrałem cię, umiłowałem cię, masz znaczenie w moim planie. Jesteś częścią czegoś większego, czego jeszcze nie rozumiesz, ale co przygotowałem z miłości do ciebie. Kiedy patrzysz na swoje życie i widzisz trudności, nie bój się, bo trudności to nie znak, że Bóg cię opuścił, ale że On cię przygotowuje. Każdy ból, każda próba, każda przeszkoda, to wszystko ma cię ukształtować, wzmocnić, przygotować do czegoś większego. Bóg często ukrywa swoje największe błogosławieństwa za czasem oczekiwania, bo to właśnie w tym czasie twoje serce się formuje. To właśnie wtedy, gdy jesteś w ciszy, gdy nie widzisz odpowiedzi, Bóg pracuje najbardziej intensywnie. On mówi do ciebie: ufaj mi nawet wtedy, gdy nic nie rozumiesz. Właśnie wtedy, gdy wydaje się, że wszystko jest przeciwko tobie, ja jestem najbliżej. Nie bój się, bo ja jestem twoim Bogiem. Moje ramiona cię podtrzymują, moje serce bije dla ciebie. Czasami patrzysz na innych i myślisz, dlaczego ich życie wygląda lepiej niż moje? Dlaczego ich modlitwy są wysłuchiwane, a moje nie? Ale Bóg mówi, nie porównuj się. Twoja droga jest inna, bo mój plan dla ciebie jest wyjątkowy. Każde serce ma swoją historię, każdy człowiek swoją podróż. Skup się na tym, co ja dla ciebie przygotowałem, bo to, co mam dla ciebie, jest specjalne, niepowtarzalne, uszyte na miarę twojego serca. Nie bój się, że coś tracisz, bo w moim planie nic, co ci się należy, nie zostanie ci odebrane. Każde opóźnienie, każde zamknięte drzwi, każdy ból, to wszystko przygotowuje cię na coś, co ja dla ciebie przygotowałem. Bóg chce ci dzisiaj powiedzieć, że twoje życie ma znaczenie. Twoja historia nie jest skończona. Twój rozdział się nie zamknął. Może teraz widzisz tylko ciemność, może nie czujesz już siły, ale Bóg mówi: wstań, nie jesteś skończony. Jeszcze cię potrzebuję, jeszcze przed tobą coś wielkiego.
Nie pozwól, aby twoje serce się poddało. Nie pozwól, aby strach mówił ci, że nie dasz rady. Bo Bóg mówi, ja cię podniosę, ja ci dam nowe siły, ja dam ci nowy oddech. Twoja historia jeszcze się nie skończyła. On przypomina ci, że to, co wydaje się stratą, jest przygotowaniem na większe błogosławieństwo. To, co wygląda jak zamknięte drzwi, jest tylko czasem oczekiwania, aż Bóg otworzy większe wrota. Nie zamykaj serca na Jego głos. Może teraz wydaje się, że Jego słowa są odległe, ale On mówi właśnie teraz. Mówi do ciebie cicho, do twojego serca. Nie bój się, ja jestem z tobą. Moje anioły cię otaczają. Moja moc cię chroni. Moje plany cię prowadzą. Nie jesteś sam. Moje światło świeci nad tobą, nawet w ciemności. To, co dla ciebie jest ukryte, dla Boga jest jasne jak dzień. On wie, dokąd cię prowadzi. Wystarczy, że zaufasz. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że powiesz: Boże, prowadź mnie, bo ja nie wiem, dokąd iść. Pokaż mi, co mam zrobić. Daj mi siłę, by iść dalej. I On to zrobi, bo jest wierny, bo On nigdy nie opuszcza swojego dziecka, bo On nigdy nie zostawia cię samego w ciemności. W tym wszystkim, co przeżywasz, Bóg cię przygotowuje. Każdy dzień, każda łza, każdy uśmiech, każda modlitwa, to wszystko jest częścią Jego planu. Może teraz czujesz się niewystarczający, może czujesz, że zawiodłeś, ale Bóg mówi, nie jesteś zbyt słaby, nie jesteś zbyt mały, jesteś dokładnie tym, kogo wybrałem do tego zadania, które przed tobą postawiłem. To, co wydaje się przeszkodą w Jego rękach, staje się pomostem. To, co cię zatrzymało, stanie się siłą, która cię poniesie wyżej. Bóg mówi, nie zamartwiaj się, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, nie musisz widzieć całego obrazu. Ja wiem, co robię. Ja mam plan. Ja cię prowadzę. On nie działa według twojego czasu, ale według swojego, doskonałego czasu. Może czujesz, że to trwa zbyt długo, że się spóźnia, że już nie dasz rady, ale Bóg mówi, moje dziecko, mój plan nie jest opóźniony. Ja wiem, kiedy jest właściwy moment. To, co dla ciebie jest opóźnieniem, dla mnie jest przygotowaniem. Nie myśl, że wszystko się skończyło, bo dopiero się zaczyna. Jeszcze zobaczysz, jak moje plany rozkwitną w twoim życiu. Bóg widzi twoje serce, twoje pragnienia, twoje nadzieje, twoje modlitwy. On wie, czego potrzebujesz bardziej, niż ty sam wiesz. Dlatego mówi, zaufaj mi, ja jestem twoim ojcem, kocham cię. Nigdy cię nie opuszczę, moje plany dla ciebie są pełne życia, nadziei i przyszłości. Niech twoje serce otworzy się dzisiaj na tę prawdę. Niech twoja dusza poczuje ten pokój, który płynie z Bożej obietnicy. Niech twoje serce powie, Panie, wierzę, nawet jeśli nie widzę, wierzę, nawet jeśli nie rozumiem, wierzę.
Nawet jeśli się boję, wierzę, bo wtedy dzieją się cuda. Wtedy zaczynasz widzieć, jak Bóg działa. Wtedy zaczynasz czuć, że Jego plan naprawdę jest większy, piękniejszy, pełen miłości i pokoju, niż kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić. Czasami Bóg działa w taki sposób, że nasze oczy nie potrafią tego dostrzec od razu. Patrzymy na życie i widzimy tylko te miejsca, które bolą, te chwile, które nas złamały, te rozdziały, które chciałoby się zamknąć i zapomnieć. Ale Bóg mówi, nie patrz tylko na to, co boli. Patrz na mnie. Patrz na to, co ja robię. W ukryciu, co przygotowuję dla ciebie. To, co teraz widzisz jako ranę, stanie się świadectwem. To, co teraz wydaje ci się stratą, będzie zyskiem. To, co teraz wydaje się zamkniętym drzwiami, będzie otwartą bramą do nowego życia. Bóg zna twoje serce i wie, że czasami trudno ci wierzyć, że coś dobrego może się jeszcze wydarzyć. Ale On mówi właśnie wtedy, gdy twoja nadzieja gaśnie, ja zapalam nowe światło. Właśnie wtedy, gdy twoje siły się kończą, ja daję ci nowe siły. Właśnie wtedy, gdy czujesz, że jesteś na dnie, ja podnoszę cię wyżej niż kiedykolwiek byłeś. Nie jesteś przypadkiem. Twoje życie nie jest błędem. Każdy dzień, który przeżywasz, ma sens. Bóg mówi, nie pozwól, aby twoje porażki zdefiniowały twoją przyszłość. Nie pozwól, aby strach cię zatrzymał. Nie pozwól, aby głos wątpliwości mówił ci, że to już koniec. To nie jest koniec. To dopiero początek. Bóg przygotował coś więcej, coś, czego jeszcze nie widziałeś, coś, co cię zaskoczy, coś, co rozświetli twoje życie, jak światło w najciemniejszej nocy. On mówi, nie uwierz, nie poddawaj się. Idź dalej, bo ja idę przed tobą. Ja toruję drogę tam, gdzie wydaje się, że nie ma przejścia. Ja otwieram drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze. Czasami Bóg pozwala, abyś przeszedł przez dolinę, ale nie po to, byś tam został. On prowadzi cię przez ciemność, żebyś mógł zobaczyć światło. On pozwala na walki, abyś zrozumiał, jak wielka jest Jego siła. On pozwala ci poczuć się bezradnym, abyś wiedział, że to On jest twoją mocą. Może dziś myślisz, że jesteś za słaby, że twoje modlitwy są za ciche, że twoja wiara jest za mała. Ale Bóg mówi, nie musisz być silny, bo ja jestem twoją siłą. Nie musisz mieć wszystkiego, bo ja mam wszystko. Nie musisz znać drogi, bo ja cię poprowadzę. Nie musisz widzieć celu, bo ja już tam jestem i czekam na ciebie. Twoje życie ma sens. Twoja historia ma znaczenie. Bóg zna każdy szczegół twojej drogi. Każda modlitwa, którą wyszeptałeś w nocy, każde Boże, pomóż mi, które powiedziałeś ze łzami w oczach, On to wszystko słyszy. I On mówi, nie płacz już, moje dziecko. Ja cię kocham, ja cię widzę, ja cię podnoszę.
Ja cię błogosławię. Jeszcze zobaczysz, jak wielkie rzeczy przygotowałem dla ciebie. Jeszcze przyjdzie dzień, w którym zrozumiesz, dlaczego to wszystko było potrzebne. Jeszcze przyjdzie dzień, w którym twoje serce wypełni się wdzięcznością za to, co teraz wydaje się ciężarem. Nie patrz na to, co teraz wydaje się niemożliwe. Patrz na Boga, który czyni niemożliwe możliwym. Patrz na Boga, który wskrzesza martwe nadzieje, który otwiera zamknięte drzwi, który przemienia ból w radość. On jest Bogiem cudów, Bogiem niespodzianek, Bogiem, który działa wtedy, gdy my już straciliśmy nadzieję. Może myślisz, że twoje życie już się nie zmieni, że twoje modlitwy są zbyt małe, że twoje marzenia są zbyt wielkie. Ale Bóg mówi, nie ograniczaj mnie. Nie myśl, że ja nie mogę, ja jestem Bogiem Wszechmogącym. Ja tworzę drogi, których nie widać. Ja spełniam obietnice, które wydają się niemożliwe do spełnienia. Ja zmieniam rzeczywistość jednym słowem, jednym dotykiem, jednym tchnieniem. Nie poddawaj się. Nie pozwól, aby to, co widzisz teraz, zabiło twoją wiarę. Nie pozwól, aby twój ból zagłuszył głos Bożej obietnicy. Bóg mówi, twoja przyszłość jest w moich rękach, twoje życie jest w moim planie, twoje marzenia są bezpieczne w moim sercu. Nie martw się o to, jak się to stanie. Po prostu zaufaj. Po prostu idź za mną, nawet wtedy, gdy nie widzisz drogi. Po prostu mów tak, Panie, a ja zrobię resztę. Może teraz czujesz się zniechęcony, zmęczony, zagubiony. Może twoje serce woła, Boże, dlaczego to wszystko się dzieje? Dlaczego tyle bólu? Dlaczego tyle łez? A Bóg mówi, cicho, moje dziecko, ja wiem, co robię. To, co teraz boli, przygotowuje cię do tego, co nadchodzi. Twoje łzy podlewają ziarno, które zasiałem w twoim życiu. Jeszcze nie widzisz plonów, ale one już rosną. Jeszcze nie czujesz radości, ale ona już się zbliża. Jeszcze nie widzisz światła, ale ono już świeci nad tobą. Ja jestem z tobą. Nie zostawiłem cię. Nie zapomniałem o tobie. Nie odwróciłem się od ciebie. Kocham cię i zawsze będę cię kochał. To, co dla ciebie ukryte, dla mnie jest jasne. Zaufaj mi, a zobaczysz cuda. I nawet teraz, w tej chwili Bóg patrzy na ciebie z miłością. Widzi twoje serce, widzi twoje marzenia, twoje pragnienia, twoje rany, twoje pytania. I mówi, ja jestem twoim ojcem, ja cię stworzyłem, ja cię znam, ja cię podtrzymuję. Jeszcze ci pokażę, jak wielkie rzeczy dla ciebie przygotowałem. Jeszcze się przekonasz, że to, co myślałeś, że się skończyło, jest dopiero początkiem. Jeszcze zobaczysz, że moje plany dla ciebie są większe, piękniejsze, pełne pokoju, pełne życia, pełne miłości. Nie poddawaj się. Nie trać nadziei. Bóg działa.
Nawet teraz, kiedy myślisz, że nic się nie dzieje, On już przygotowuje odpowiedzi. Nawet teraz, gdy myślisz, że twoje życie stoi w miejscu, On już otwiera drzwi, które mają się przed tobą otworzyć. Nawet teraz, gdy twoje serce czuje ciężar, On już niesie ten ciężar za ciebie. Bóg cię kocha. Jesteś ważny. Jesteś częścią Jego wielkiego planu. Zaufaj, wierz, czekaj, bo On działa. Bóg nie skończył jeszcze swojej pracy w twoim życiu. Dopiero zaczyna coś nowego, coś pięknego, coś, co cię zaskoczy, coś, co wypełni twoje serce pokojem i radością, których tak bardzo pragniesz. Czasami nasze oczy patrzą na świat i widzą tylko ograniczenia. Widzą brak, widzą ból, widzą przeszkody. Ale Bóg patrzy inaczej. On widzi twoje życie jak cudowny obraz, który maluje jego ręka. Każdy kolor, każdy cień, każdy szczegół ma znaczenie. To, co dla ciebie wygląda na porażkę, On widzi jako przygotowanie. To, co wydaje się być stratą, On traktuje jako fundament pod coś większego. Czasami musimy stracić, by zyskać coś większego. Czasami musimy przejść przez pustynię, by docenić oazę. Czasami musimy zapłakać, by nauczyć się radości, która nie zależy od okoliczności, ale od Jego obecności w naszym życiu. Bóg mówi: Dotta, nie patrz na to, co teraz jest trudne, patrz na to, co ja ci obiecałem. Moje słowa są pewne. Moje obietnice są jak góry, nieporuszone przez czas. Moja miłość do ciebie jest niezachwiana. Moje plany dla ciebie są pełne pokoju, nadziei i życia. Twoje życie ma sens. To, przez co przechodzisz, to nie jest przypadek. Każda chwila twojego życia, nawet ta najtrudniejsza, jest w rękach Boga. On wie, co robi. Może teraz nie widzisz owoców swoich modlitw, może myślisz, że On milczy, ale On mówi do ciebie: zaufaj, właśnie teraz pracuję w ciszy. To, co dla ciebie jest ukryte, ja już przygotowuję. To, co teraz wydaje się stratą, stanie się błogosławieństwem. To, co teraz wydaje się końcem, stanie się początkiem. Nie bój się swoich łez. Bóg je widzi i zbiera jak najcenniejsze perły. Nie bój się swojej słabości. Bóg właśnie w niej objawia swoją siłę. Nie bój się swojej niewiedzy. Bóg wie wszystko i prowadzi cię nawet wtedy, gdy ty nie rozumiesz. Każdy twój dzień jest ważny. Każde twoje westchnienie ma znaczenie. Bóg mówi: nie jesteś sam. Ja jestem z tobą, moje anioły cię chronią, moje słowo cię podtrzymuje, moja łaska cię prowadzi. Wiem, że czasami trudno to przyjąć, gdy życie boli, gdy serce jest zmęczone, gdy myśli są pełne wątpliwości.
Ale wtedy właśnie trzeba powiedzieć: Boże, nie rozumiem, ale wierzę. Nie widzę, ale ufam. Nie wiem jak, ale wiem, że Ty wiesz. Nie mam siły, ale wiem, że Ty jesteś moją siłą. To jest wiara, która porusza serce Boga. To jest zaufanie, które otwiera niebo nad Twoim życiem. Dlatego teraz, zanim zamkniesz oczy i wrócisz do swoich spraw, pozwól, aby to słowo wniknęło głęboko w Twoje serce. Bóg Cię kocha. Bóg Cię widzi. Bóg Cię nie zapomniał. Bóg ma dla Ciebie plan, większy niż Twoje marzenia, piękniejszy niż to, co możesz sobie wyobrazić. Nie poddawaj się, nie zniechęcaj się, nie trać nadziei. Twoja historia jeszcze się nie skończyła, najpiękniejsze rozdziały Twojego życia są jeszcze przed Tobą. Zaufaj Bogu, otwórz przed Nim swoje serce. Powiedz: Boże, bądź moim przewodnikiem. Prowadź mnie swoją drogą. Niech Twoja wola wypełnia moje życie. I wtedy, nawet jeśli droga wydaje się trudna, nawet jeśli niebo wydaje się szare, poczujesz w sercu pokój. Pokój, który nie zależy od okoliczności, ale od bliskości Boga. Poczujesz, że nie jesteś sam, że ktoś cię prowadzi, że ktoś trzyma cię za rękę. Bo tak właśnie działa Bóg. W ciszy, w ukryciu, ale zawsze z miłością, zawsze z troską, zawsze z planem pełnym nadziei. I niech to słowo zostanie w twoim sercu na zawsze. Bóg cię kocha. Bóg ma dla ciebie plan. Bóg prowadzi cię każdego dnia. I właśnie teraz, w tej chwili mówi do ciebie: zaufaj mi, twoja historia jeszcze się nie skończyła. Dopiero zaczynam pisać jej najpiękniejsze strony. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.